Zapraszamy na wystawę Baśń Malowana Maria Konopnicka o krasnoludkach i o sierotce Marysi. Za chwilę usłyszą Państwo krótki opis wystawy, a następnie przypomnimy fragment baśni.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na wystawę, którą tu w Bibliotece Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy zorganizowaliśmy z okazji sto osiemdziesiątej rocznicy urodzin Marii Konopnickiej. Ta wystawa powstała wcześniej w Krasnobrodzie, a jej organizatorką i kuratorką jest Grażyna Szpyra. Grażyna Szpyra nie tylko organizuje wystawy, ale przede wszystkim od blisko czterdziestu lat organizuje plenery ilustratorskie. I taki właśnie plener, którym kierował profesor Janusz Stanny, już niestety nieżyjący, zorganizowała w Krasnobrodzie z okazji setnej rocznicy śmierci Marii Konopnickiej, czyli było to w dwa tysiące dziesiątym roku. I ta wystawa jest pokłosiem właśnie tego pleneru. Tutaj mogą Państwo zobaczyć, y, ilustracje oryginalne, ilustracje poplenerowe i są tutaj najwspanialsi ilustratorzy, kontynuatorzy i twórcy Polskiej Szkoły Ilustracji. Poza wspomnianym profesorem Januszem Stannym jest również obraz nieżyjącego już, y, Zdzisława Witwickiego, a także takich twórców jak Hanna Grodzka-Nowak, Krystyna Lipka-Sztarbałło, Krystyna Michałowska, Franciszek Maśluszczak i wielu, wielu, wielu innych, których niestety nie mogę wymienić, y, w pełnym komplecie. Zapraszam jeszcze raz Państwa gorąco do obejrzenia tej wystawy. Naprawdę warto, jest piękna, kolorowa, różnorodna i bardzo bogata. Zapraszam Państwa serdecznie. Ewa Gruda, Zespół Współpracy Programowej Biblioteki Miasta Stołecznego Warszawy.
Czy to bajka, czy nie bajka, myślcie sobie jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy. Drobny, niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń z rożna. Czasem skwarków porwie z ręki, albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad lecą. Czasem w stajni z bicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy, czasem dzieciom prawi baśnie, istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce, wejdzie, co chce, zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho, nie odżegnać się od niego, takie sprytne małe licho. Zresztą myślcie jako chcecie. Czy kto chwali, czy kto gani, krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko niani.
Jak nadworny kronikarz króla Błystka rozpoznawał wiosnę.
Zima była tak ciężka i długa, że miłościwy Błystek, król krasnoludków, przymarzł do swojego tronu. Siwa jego głowa uczyniła się srebrną od szronu. U brody wisiały mu lodowe sople. Brwi najeżone okiścią stały się groźne i srogie. W koronie zamiast pereł iskrzyły się krople zamarzniętej rosy, a para oddechu osiadała śniegiem na kryształowych ścianach jego skalnej groty. Wierni poddani króla, żwawe krasnoludki, otulali się jak mogli w swoje czerwone opończe i wielkie kaptury. Wielu z nich sporządziło sobie szuby i spencery z mchów brunatnych i zielonych, uzbieranych w boru jeszcze na jesieni, z szyszek, z huby drzewnej, z wiewiórczych puchów, a nawet z piórek, które pogubiły ptaszki lecące za morze. Ale król Błystek nie mógł się odziewać tak ubogo i tak pospolicie. On zimą i latem musiał nosić purpurową szatę, która od wieków służąc królom krasnoludków dobrze już była wytarta i wiatr przez nią świstał. Nigdy też, za nowych swoich czasów nawet, bardzo ciepłą szata owa nie była. Ileże z przędzy tych czerwonych pajączków, co to wiosną po grzędach się snują utkana, miała zaledwie grubość makowego listka. Drżało więc królisko srodze, raz w raz chuchając w ręce, które mu tak zgrabiały, że już i berła utrzymać w nich nie mógł. W kryształowym pałacu wiadomo, ognia palić nie można, jakże. Jeszcze by wszystko potrzaskało, posadzki i mury. Grzał się tedy król Błystek przy blasku złota i srebra, przy płomieniach brylantów wielkich jak skowrończe jaja, przy tęczach, które promyk dziennego światła zapalał w kryształowych ścianach tronowej sali, przy iskrach lecących z długich mieczów, którymi wywijały dzielne krasnoludki, tak z wrodzonego męstwa, jak i dla rozgrzewki. Ciepła wszakże z tego wszystkiego było bardzo mało. Tak mało, że biedny stary król szczękał zębami, jakie mu jeszcze pozostały, z największą niecierpliwością oczekując wiosny.
Żagiewko,
Mówił do jednego z dworzan.
sługo wierny, wyjrzyj na świat, czy nie idzie wiosna.
A Żagiewka kornie odpowiedział.
Królu, panie, nie czas na mnie, póki się pokrzywy pod chłopskim płotem nie zaczną zielenić, a do tego jeszcze daleko.
Pokiwał król głową, a po chwili znów skinie i rzecze.
Sikorek, a może ty wyjrzysz?
Ale Sikorkowi nie chciało się na mróz wystawiać nosa. Rzeknie tedy.
Królu, panie, nie pora na mnie, aż pliszka ćwierkać zacznie, a do tego jeszcze daleko.
Pomilczał król nieco, ale iż mu zimno dokuczało srodze, skinie znów i rzecze.
Biedronek, sługo mój, a ty byś nie wyjrzał?
Wszakże i Biedronkowi niepilno było na mróz i zawieje, i on się kłaniał i wymawiał.
Królu, panie, nie pora na mnie. Aż się pod zeschłym listkiem śpiąca muszka zbudzi, a do tego jeszcze daleko.
Król spuścił brodę na piersi i westchnął. A z westchnienia tego naszła taka mgła śnieżna, że przez chwilę w grocie nic widać nie było. Tak przeszedł tydzień, przeszły dwa tygodnie, aż pewnego ranka jasno się jakoś zrobiło, a z lodowych soplów na królewskiej brodzie jęła kapać woda. Dziękujemy za wysłuchanie fragmentu baśni i zapraszamy na wystawę Baśń Malowana Maria Konopnicka o krasnoludkach i o sierotce Marysi w Bibliotece Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy na Koszykowej.